Dzień dobry kochani, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony Karolina i zapraszam was do oglądania odcinka ze stu dzieci challenge. No i moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, gdzie my jesteśmy. Tak, na sto procent się nad tym zastanawiacie, bo jesteśmy w zupełnie innym mieście. Moi drodzy, niestety, ale u Ondine nastała troszeczkę ciężka sytuacja. Nie udało się zatrzymać domu, więc musieliśmy się niestety wyprowadzić, kupić mniejszy dom. Jest on w połowie umeblowany, wyremontowany. Na podwórku też tutaj mamy dosyć fajne miejsce dla zabawy dla naszych dzieci. No ale niestety będzie trzeba tutaj troszeczkę popracować, podziałać, żeby nasze dzieci miały dobre żyćko. Moi drodzy, to jest dom mój. Kiedyś tam zbudowałam. Troszeczkę go teraz przerobiłam, bo on był parterówką. Ja dodałam sobie pięterko. No i on w środku prezentuje się w ten sposób. Oczywiście właśnie parter mamy w stu procentach w zasadzie umeblowany, jak widzicie. Natomiast góra jest niezrobiona, a u góry są właśnie pokoje dzieci. Więc brakuje nam y, wszystkiego dla dzieci tak naprawdę. I łóżek, i w ogóle wszystkiego, wszystkiego. No a też nie mamy pieniędzy za bardzo. Nasza Ondine jest w ciąży. Przeprowadziliśmy się do Evergreen Harbor, czy jakoś tak to się nazywa. No i będziemy właśnie tutaj sobie teraz pogrywać, no bo cóż, no tak wyszło jak wyszło, że nas na tamten dom nie stać. Moi drodzy, włączyłam sobie tutaj właśnie tą całą, ten ślad ekologiczny, włączyłam kurz i trądzik i coś tam. I tak, i co ja wam powiem? Na wstępie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło. Zostawcie koniecznie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo z tego co widziałam, to ponad siedemdziesiąt procent niestety, ale ogląda, nie subskrybuje, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, będzie mi naprawdę, naprawdę bardzo miło, jak będzie was tutaj więcej, a też będziecie w trakcie dostawali pewnie powiadomienia, żeby was też nic nie ominęło, także sobie kliknijcie też dzwoneczek. Dobra, moi drodzy, tak, yy, jesteśmy właśnie tutaj w tym harbor. No i ja tutaj bym chciała z naszą Ondine, no niestety, ale muszę iść z nią chyba na śmietniki, ponieważ ja nie mam gdzie naszych dzieci dać do spania, yy, niestety, więc yy, no będę musiała niestety, ale z nią tutaj podróżować na śmietniki. Ondine no troszeczkę jest załamana tą sytuacją, no bo wiecie, no kto by chciał właśnie... Mm, kto by chciał grzebać w śmieciach, no ale nie ma wyjścia, no i musi. No tak wyszło, po prostu tak wyszło. Więc y, tak to na razie będzie wyglądać. Mam nadzieję, że ich sytuacja się poprawi w miarę szybko. A dlatego będziemy grzebać w śmieciach na początek, żeby w ogóle kupić łóżka właśnie dzieciakom, bo dzieci nie mają gdzie spać. I to jest strasznie, strasznie przykre. Ja sobie właśnie tutaj pojadę. Aha, no i mieszkamy tutaj właśnie w tej okolicy.
Mm, no i to chyba tyle tak naprawdę na chwilę obecną. I jesteśmy w ciąży. Ja mam nadzieję, że w ciąży możemy grzebać w tych śmietnikach. To jest teraz naprawdę dla nas mega ważne, żeby wygrzebać coś interesującego, sprzedać to, nie wiem, odnowić albo cokolwiek, żeby właśnie te nasze dzieciaki miały gdzie, mm, na czym spać. No i dobra, dotarliśmy tutaj na miejsce, moi drodzy, także chodźmy tu i zrobimy się nurkuj po jedzenie. Aha, śmietnik jest pusty, także no chwileczkę będziemy musieli chyba sobie tutaj pograć. A żeby to się zrobiło, jeśli chodzi o ogłoszenia, yy, głosowania w sensie, to ja sobie to raczej usunęłam, bo nie chcę, nie chcę tego, akurat tego nie chcę, powiem wam szczerze. No, tego akurat nie, nie lubię. Nie wiem, no to zdrzemnij się w takim razie w śmietniku. Ja nie wiem, biedne te dzieci są, bo one naprawdę nie mają ani gdzie spać, ani nic. No masakra. Ja mam nadzieję, że tutaj ktoś przyjdzie coś wyrzucić interesującego dla nas, żebyśmy właśnie mogli sobie tutaj coś zrobić. Massacration, powiem wam, massacration, no ale to, no cóż, no takie życie, tak, tak to wyszło u naszej Ondynki. Niestety nie mogło być zbyt kolorowo. Miała gdzieś tam jakieś pieniądze skitrane, no ale wszystko, mówię wam, straciła, no masakra, tak się, tak się żyćku podziało. Dobra, wyjdź i spróbujmy, nurkuj po okazję. I naprawdę ja mam nadzieję, że nas będzie stać na naj-, jakieś najtańsze łóżko dla naszych dzieci. Ja wiem, pewnie napiszecie albo powiecie, albo sobie pomyślicie, że czemu nie usunę mebli z domu? No bo nie, no bo nie. <laughs> No po prostu, no bo nie, jejku. Dobra, niech ona grzebie w tych śmieciach. Zobaczymy. Ona znalazła materiały z recyklingu, e, które można dobrze wykorzystać. No dobra, niechaj tu nam e, grzebie biedna dziewczyna. Może akurat znajdzie coś ciekawego, coś drogiego na przykład. O, to byłoby super, nie? Mm, gdyby coś właśnie takiego znalazła. Zobaczmy, zobaczmy, no. Patrz, coś tam się świeci. Aha, cztery simoleony. O nie, jeszcze żebym powiedziała, że liczyłam na coś więcej, tym bardziej, że jest no prawie północ. Jest prawie północ, więc naprawdę by się przydało coś lepszego tutaj. Także naprawdę mam, mam nadzieję, że coś znajdziemy. Jak tam situation? Yy, księżyc pocztówkę znalazła. Aha, słabo powiem wam. Nurkuj po okazji. Ciekawe, ile razy będę mogła nurkować. Ja sobie to przyspieszę. On znalazła coś w śmietniku. Mhm. Coś z modów, więc pewnie to będzie coś taniego niestety. Um, no nic, no zobaczymy. Yy, co to jest? Coś znalazła, chyba jakiś obraz. No nic. Yy, słabo to wygląda. Nurkuj po okazji. Najwyżej wrócimy zaraz do domu. E, zaraz wrócimy do domu, no i nie wiem, no co się uda sprzedać, to sprzedamy. Zabawki, no najwyżej zabaw... Kurde, ale to smutne, że ja zabawki będę sprzedawać. No ale wiecie, jak się odkujemy, to im kupimy zabawki i będzie dobrze, nie? Myślę.
<laughs> Serio, tak myślę. Dobra, wróciliśmy do domu, moi drodzy, i pójdziemy sobie teraz tutaj szybko z naszą simką do łazienki, bo jak widać, ona naprawdę bardzo, bardzo, bardzo potrzebuje skorzystać. No i w zasadzie nie tylko, chwila, chwila. Macie jedzenie tutaj. A, dobra, weź resztki. Wziąłeś resztki, ty, tobie trzeba dać resztki. Otwórz. Mm. Okej, sześć. Weź sobie porcję. Okej, ty jesteś ogarnięte dziecko. No i fajnie, fajnie. No, no to się ceni, to się ceni. To się ceni. Wykąp się. Dobra, ja sobie zobaczę tutaj, co mam do sprzedania. E, także... Okej, dobra. Mm, nie wiem, hodowla kwiatów, może to zostawię, bo to się może przydać. Mm, to możemy sobie sprzedać, wystawić. No niestety zabawki trzeba opylić, ale jesteśmy w ciąży, dostaniemy kolejne. E, dobra, to byśmy mieli. Nie, to sobie wystawimy. No i dobra, no i tak by było w porządku, tak mi się wydaje. Na chwilę obecną. Na chwilę obecną. Dobra, no to w takim razie wiecie co, ja sobie wejdę tutaj w tryb budowania teraz. Bu, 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 bu. Wypadałoby tutaj miejsce zrobić jakieś, na przykład jakieś hmm, łóżka. Mamy dwójkę dzieci takich większych. No i teraz tak, większe może będą tutaj, a takie bobaski może tutaj, w tym pokoiku. Może tak zrobimy, nie? Bo tu jest też, też tutaj jest balkon, także mi się wydaje, że to byłoby spoko. I są te z nowego dodatku łóżka słodkie. Ajajaj. Eee, makabrycznego malca. Hmm. Ciekawe, nie? Łóżko makabrycznego malca. Dobra. Okej, ale ja bym chciała jeszcze... Ja bym tutaj chciała, moi państwo, ja wam powiem, co jak znajdę. Eee, cz, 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 cz. A wiecie co? Bo ja to tak zawsze szukam, a może po pakietach ja sobie wejdę tu. I... Eee, bajkowy pokoik. A, nie wiem, który to jest śliczny, ale chyba ten wezmę. Chyba to wezmę. Powiem wam. Dobra, ja sobie to obrócę i może tak. Ej, no co mi znika? Czemu mi znika? Czy nigdzie nic nie klikam? Znikło mi! Nie wiem. Coś się schramoliło. Szczerze, nic nowego chyba. Ja uwielbiam, uwielbiam jak coś się psuje, no. Dobra, nieważne, no. Nieważne, nieistotne. No wszystko mi znika. Co, co nie wezmę, to mi znika. Zaraz, jeszcze raz. Jeszcze raz sobie wejdę w tryb budowania i zobaczę, no bo kurczę, no stać nas w końcu na jakieś, wiecie, łóżeczko, więc fajnie by było po prostu sobie zakupić to łóżeczko dla tych e, dzieciątek, no.
Dobra, wiecie co? Coś ich tam powstawiałam, ale ja nie wiem czemu, ale mi przedmioty znikają. Jak tylko chcę... Aha, no i wyłączyłam światło jak coś w kamerze. Także no będzie takie zwykłe. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać, jeśli chodzi o kamerę. Po prostu tak mi raziło w oczy, tak mi oczy bolą, że musiałam y, wyłączyć softboxa po prostu, bo no nie dałam rady. No, ale w każdym razie mam nadzieję, że mm, no będzie okej. I w każdym razie, <laughs> bo to nie o to chodziło, nie? Czekajcie, poprawię się, bo akurat y, gonię koło psów i w ogóle, i dobra, nieważne. Miałam chwilę przerwy. No, dobra. Yy, no, moi drodzy, tak. Nie wiem czemu, ale co daje jakieś y, rzeczy właśnie takie dla y, dziecików i dziecików, to one mi znikają, widzicie? I ja nie wiem, co kaman. Dajcie mi koniecznie znać, jeśli wiecie, o co chodzi, czy to jest... Mm, teraz się zastanawiam, czy zaktualizowałam modyfikacje skryptowe, w sensie M C Command Center, U L Cheats i kolumny, wiecie? Teraz to się zaczęłam nad tym zastanawiać, może to jest problem, może w tym tkwi problem. No i dobra, moi drodzy. Dzieci mają gdzie spać, więc ja się mega z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że szybko nie dorosną na, na chwilkę obecną, na chwilkę obecną, tak, no. Dobra, wyście se podrabiali lekcje, więc ja będę chciała, żebyście się ogarnęli. Chodź tutaj sobie skorzystaj. Okej. Aha, ty też byś sobie skorzystał. No jedna łazienka to może być problem ogólnie, powiem wam szczerze. Jedna łazienka może być problematyczna. Chodź tutaj, stwórz pamiątkę, drzemnij się, usiądź. Usiądź albo idź spać. Może lepiej tak, idź spać. Chodź tutaj. Śpi. Ja nie wiem, teraz sobie wymyśliłam, nie wiem co. Szczerze powiedziawszy, okej. I tak, ty też pójdziesz sobie spać, chociaż oni i tak za chwilę będą musieli wstać, bo będą szli do szkoły. Hmm. Także Lipton, Lipton, szanowni państwo, nie posiedzicie sobie, a ty co, o co ci chodziło z tą matką? Wiecie co, powiem wam, że nagrywam ten odcinek po prostu chyba cały dzień. No i jakoś mi to idzie dzisiaj, no. Mm. Dobra, cały czas jest coś do zrobienia, ale okej. Może w końcu go nagram. Osiągnięcie w grze. dwadzieścia cztery godziny. <laughs> Cały dzień nagrywam. Mówiłam. Dobra, moi drodzy. Nie pamiętam, nie mam zielonego pojęcia, na czym skończyłam, ale myślę, że wypadałoby zająć się naszymi dzieciakami, e, które poszły spać. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak powinno być. No, niech sobie śpią w najlepsze, nie? Wyobraźcie sobie, że Fabian chciał iść na wagary. No on chyba zgłupiał i on poszedł na wagary. Patrzcie wy to. Ej, ty! Idźcie do szkoły. Ci, co mają iść do szkoły, niech idą do szkoły. Okej, dzidzia sobie śpi. A ta dzidzia, co ty tu robisz? Maleństwo, ja cię kręcę. Ale dobra, nasze maleństwo i tak za niedługo będzie miało, wiecie co, urodziny, więc i tak się z tego powodu mega cieszę, mega, mega bardzo. Normalnie ucz się pilnie, ucz się pilnie, bo wy musicie mieć dobre oceny, żeby nam pomóc tutaj ze wszystkim.
I się wynieść po prostu, zrobić tam miejsce. Dobra. Okej. I ty tak samo ucz się pilnie, ucz się pilnie, uczcie się ładnie. Dobra, no to tak, mamy czterysta dwadzieścia dziewięć simulonów, no za bogaci to my nie jesteśmy. I tak, co to jest? Kupon zniżkowy, aktywuj go, odblokować siedemdziesiąt... O, przez komputer. Dobra, nieważne, nieważne. Okej. Tutaj niby mamy chyba do malowania obrazów. Mamy sztalugę, tak jest, mamy, tak żebyśmy mogli sobie pejzaż namalować. No nie wiem, czy my dostaniemy za to jakieś, y, jakiekolwiek pieniążki, czy nie. No ogólnie to dobrze by było coś dostać, powiem wam szczerze, no bo na razie to jest taka lipa. czterysta simoleonów, no niby byliśmy na tych śmietnikach, bo na śmietnikach można naprawdę zaje fajnie zarobić. No, ale na razie no jest taka lipa. Także dobra, zawsze coś było. Ej, ale weźmy sobie w tryb budowania, wyposażenie rodziny. No bo ja coś tam pozbierałam, a tak mało coś sprzedałam. No właśnie. To są te rzeczy, te dwie rzeczy w zasadzie tylko, ale zawsze coś, zawsze coś będzie, zawsze może coś będziemy mieć na rachunki na przykład, o ile, o ile, o ile, ja nie wiem, jakie to rachunki będą. A, także no zobaczymy. Zobaczymy potrzeby. A czy ty w ogóle umiesz się załatwiać? Zaraz, zaraz. A umiesz chodzić? Co ty w ogóle umiesz? Ojoj, poruszanie się trzeci poziom. Wiecie co, ja ją i tak będę musiała tutaj po prostu nauczyć załatwiania się. Ucz Simkę korzystania z nocnika. Mam nadzieję, że nie zrobi do pampersa. Tylko wiecie, zdążę sobie ją wziąć. A ty co, malujesz, tak? No ciekawe, co ci z tego wyjdzie. Ciekawe, moja droga. Dobrze by było. Dobrze o tym wiesz. Dobrze o tym wiesz, no ale zobaczymy, jak to jej pójdzie, nie? Zobaczymy. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, tak jak tylko przypominam. Zostawienie tantiem. No słabe mamy te tantiemy ogólnie, no ale okej. I mała beksia. Ty mała bekso, ty. Ty mała bekso, ty. E, zrób pierdzioszkę, nie. Związek opieka nad dzieckiem i ja bym cię poprosiła super, super skuteczna opieka. No i co? Jezu, biednie to wygląda tak na tym piętrze, że tak jakby te dzieci były normalnie jakimiś niewolnikami w tym domu. I wiecie, nie, okropnie to wygląda. <laughs> No, ale będzie lepiej, lepiej będzie, zobaczycie. Naprawdę będzie dobrze, jeszcze, jeszcze będzie pięknie. No, psi, psi, ładnie rób. Okej. Ucz korzystania z nocnika, a teraz idź się tamtym dzieckiem. To możesz dziecko zostawić. Teraz idź sobie ogarnij to drugie dziecko. Nie, nie, niepotrzebne mi to. Oho, dobra, ale ty jednak karmisz, prawda? Nakarmiłaś, no i świetnie. Okej, a ty? O Jezu, jedzenie zepsute. Nie, ja nie mam czasu teraz z nikim rozmawiać, w sensie Ondine nie ma czasu.
Ja mam gosposie? A dobra, niech będzie ta gosposia w takim razie. Myślałam, że ją zwolniłam. Zwolniłam w takim razie tylko ogrodnika. Podaj obiad i weź yy, fasolkę zrób. Okej, ja to znam. Darmowa forsa, że brzmi podejrzenie. Nie wiem, co to by się mogło wydarzyć, gdybym wzięła te pieniądze. Kto wie, może to były jakieś szczere intencje i moglibyśmy mieć łatwy zarobek, albo co gorsza, dostalibyśmy jak, jakąś, <laughs> patrzę na psiaki, jakąś tonę kredytów i bym, byśmy nic nie, nie zrobili, no. Nic. Okej, dziedziuś jest w łóżeczku. Ale to, to łóżeczko jest tak piękne, jest tak piękne. No, naprawdę jest cudne. Dobra, ty musisz zrobić jedzenie, a ciebie bym poprosiła, ty chodź tu, tu na dywan se siądź. O, podejdź tu. Idziesz, dziecko? No i został ci tablet, moja droga. Graj w grę może, o. Bo i tak musimy sobie tutaj ogarnąć. Granie w grę to chyba jest umiejętność myślenia. A my to mamy. A my to mamy. E, w takim razie rysuj z lamą. Wyobraźnię szkol. E, nie macie w domu. No nie ma, nie ma. Mm, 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 nie ma. Mm, nie ma nas. Dobra, wyobraźnię sobie tutaj robimy. Ondine. Ogarnęłaś jedzonko? Aha, okej, dobra. Hmm. Że ja bym chciała mimo wszystko, żebyś zrobiła coś do jedzenia. Yy, podaj obiad. No to niech będzie to. Jezu, ale ci simowie się mnie słuchają. Tak się mnie słuchają. To jest niesamowite, jak się mnie słuchają. W zasadzie to się w ogóle nie słuchają. No, nic a nic. Bardzo nieładnie powiem wam. No, bardzo nieładnie. Już mi nos wszędzie. Ach. Lewa dziurka to na złość czy na miłość? Nie pamiętam. Ale środek jeszcze na coś był. Środek nosa, nie wiem. Dobra, zrobisz coś do jedzenia? Bo ty nam padniesz za chwilę. sto trzydzieści simoleonów. O matko. Nie masz gdzie zrobić? A ten blat to to nie? Na tym się nie zrobi? Co ty gadasz? Serio? Ale lipa. O ja cię. Co się nie spodziewałam. No wiadomo, to lepiej wyglądało tutaj ten chlebak. No ale dobra, jak tak ma być, no to niech tak będzie. Eee, dziecko głodne. Mm. Dobra, zrobiłabyś coś do jedzonka. No rób, rób. Rób, rób jedzonko. Amo, amo, amo. Amo, amo, amo. Ja już myślałam, że jakieś powitanie, jakieś ciacho czy coś, a to nic. Nic, nie chcą nas witać, no. Dlaczego? Muszę się przesunąć. <laughs> Dobra, spoko. Już powinno być yy, w miarę. W miarę gites, dobra. Co się tutaj z Gretą dzieje? Greta jest głodna.
Weź sobie porcję, moja droga. Panienko, weź sobie porcję tutaj ładnie, no. Zjedz sobie, żebyś mi tutaj z głodu czasem nie padła, bo wiecie, no tak się zdarza. A wypadałoby, żeby się tu nic już takiego nie przytrafiło, naprawdę. Myślałam, że w dzisiejszym odcinku urodzimy sobie dziedziusia i w ogóle, ale chyba jednak nie. Dobra, ty już skończ tutaj grać na tym tablecie, no musisz, musisz iść zjeść. A wy dzieciaki jak tam? W zasadzie to no nawet całkiem okej. Ale poprosimy cię, żebyś sobie zjadł, odrobił lekcję, no i w ogóle zaraz sobie... Co, co to było? Stwórz pamiątkę. No ze wszystkiego możemy tworzyć pamiątki. Ja w ogóle jeszcze z tego nie korzystałam, z tej opcji. Odrabiaj lekcję. Jakie macie oceny? Szóstkowa uczennica. Szóstkowy uczeń. O kurczę. A, dobra. Oni chyba już mieli te szóstki. Teraz tak mi się coś kojarzy. E, więcej opcji nie. Gotuj. Torcik. Tort hamburgerowy. Co sobie schowamy do lodówki. Dobra, ważne, że to małe dziecię sobie je. I teraz pytanie, czy on na sobie tu wejdzie? Sama śpi. Tak się zastanawiam, czy ona da radę tam wejść. Ale wiecie co, jest dobrze. Mamy tysiąc simoleonów, więc naprawdę nie jest najgorzej. Mogło być dużo, dużo gorzej. Mogliśmy w ogóle nie mieć pieniędzy. No w zasadzie tak było, ale już jest naprawdę lepiej. Tak, już jest dobrze. Już jest okej. Kontynuuj tort. No. Już myślałam, że nie zajmie się tą sprawą. Okej. I ty co, nie wejdziesz na górę? Czy wejdziesz? Nie wejdziesz? Ryzykowny lokalny plan działania, ale ja nie chcę, ja to wyłączyłam. O, wejdzie na górę, fajnie, super. A ty? Dobra, dzieciaki odrabiają lekcje. Tak jest, świetnie. Ondine, ktoś do ciebie dzwoni. Nie wiem kto. Tristan. Zeszłej nocy mi się przyśniłaś. Szedł za tobą mroczny kosiarz. Ciągle spoglądał na swój slablet, a następnie na ciebie. Tak przynajmniej mi się wydawało. Chyba nie miał twarzy. Nieważne. To nie ma znaczenia. Liczy się to, że być może jestem medium, więc sprawa jest poważna. Jesteś w niebezpieczeństwie, przyjaciółko. Nic mi nie będzie, przestań. Jejku, no na, mam nadzieję, że nic jej nie będzie, bo ja chcę skończyć ten challenge. Kiedyś. Kiedyś w przyszłości. No. Kiedyś na pewno. Tak myślę. Kiedyś się uda, nie? No, raczej. <laughs> Dobra. E, dodaj świeczki urodzinowe. Proszę, ja ciebie dodaj. Okej, no to chodź, Tola, chodź tutaj. I zdmuchnij świeczki. Już nie rób tych lekcji, już w zasadzie to już nie musisz. Chodź tutaj, podejdź sobie tutaj. Dobra. I sobie będziemy tutaj śpiewać sto lat, sto lat.
sto lat, sto lat. No, dawaj. Aha. <laughs> Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Naprawdę coś się tu odchrzaniło w tych Simsach u mnie. Widzę, że będę musiała tutaj sobie ładnie posprawdzać wszystko. No. Okej. Chyba się udało. Chyba mamy urodziny. Dodaj świeczki urodzinowe. Myślałam, że wiecie, że ona tutaj podrośnie i że będziemy śpiewać sto lat, a ja widzę, że ona musi naprawdę sobie gdzieś pójść za dom. Bez sensu. No dobra, raz, dwa, trzy i jesteś żarłokiem. Jakie umiejętności? Romantyczne. Romantyczne? U dziecka romantyczne? Co? Wiedza. Duchowa historyczka, niech będzie. Ty, całkiem niezła wyszła. Jestem w szoku. Prawda, nie najgorsza. A teraz ty, mój drogi, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, kiedy ty masz zdmuchnąć świeczki? Chodź tu. Chodź. Bo jeszcze ciebie bym chciała zobaczyć. No. Fabianie. No nie, naprawdę, serio? Ja cię kręcę. No nie wierzę, nie wierzę. No muszą iść, muszą iść. Ech, dobra, okej. Okay. Czyli rozumiem, tak, jesteś niezręczne towarzystwo, okej. I wy po prostu macie takie, to chyba każdy dostaje, tak? Te umiejętności romantyczne może na start, nie wiem. Ale jesteś dziwny. Ale jesteś dziwny, ale kochanie, zakończ... Co ja powiedziałam, kochanie? Ewidentnie chce mi się spać. Cały dzień nagrywam ten odcinek, a jest już prawie dwunasta w nocy, także... Dobra. Kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał taki, a nie inny odcinek. Mam nadzieję, że nic nie namieszałam. Dobra, trzymajcie się ciepło. Tu już mi się język pląta. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!